Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Brytyjski sąd skazał Szczepana M. z Eastfield na karę 2 lat i 9 miesięcy więzienia za brutalny gwałt na dwudziestokilkuletniej kobiecie, który miał miejsce w maju tego roku. Sąd dodatkowo zdecydował o wpisaniu 38-letniego mężczyzny do rejestru przestępców seksualnych na czas nieokreślony. Do przestępstwa doszło 7 maja w Scarborough. Kobieta bawiła się ze znajomymi w jednym z lokalnych barów. Kiedy późnym wieczorem wyszła do toalety, Szczepan M. uwięził ją tam i dopuścił się gwałtu. Jak przyznał później policji, gwałcił ofiarę przez około 10 minut, mimo jej wyraźnych próśb o zaprzestanie. Policja z North Yorkshire poinformowała o wyroku w tej sprawie. Po wezwaniu na miejsce funkcjonariusze zatrzymali 38-letniego Polaka i udzielili pomocy przerażonej kobiecie. Śledczy zabezpieczyli ślady przestępstwa, w tym zapisy monitoringu, które jednoznacznie ukazywały zachowanie Szczepana M. przed incydentem oraz jego agresję wobec ofiary, gdy pracownicy baru próbowali jej pomóc. Nick Barton, oficer prowadzący śledztwo, podkreślił, że dowody przeciwko Szczepanowi M. były przytłaczające. Podczas przesłuchania policyjnego podejrzany przyznał, że ofiara nie wyraziła zgody na stosunek w żadnym momencie. Dodał, że poczuł się zawstydzony po obejrzeniu nagrań z monitoringu przedstawiających jego zachowanie. Ofiara wykazała się ogromną odwagą przez cały czas. Mam szczerą nadzieję, że wyrok przyniesie jej poczucie sprawiedliwości i pomoże jej nabrać sił, wiedząc, że jej napastnik został słusznie ukarany i będzie ściśle monitorowany przez organy ścigania, powiedział Nick Barton. Wyrok skazujący 38-letniego Polaka wywołał liczne komentarze w mediach społecznościowych. Wielu internautów uważa, że kara jest zbyt niska dla gwałciciela. Żyjemy w kraju, gdzie policja robi swoją robotę tylko po to, by sąd zawiódł, napisał jeden z użytkowników. W siódmym dniu trwających protestów w Wielkiej Brytanii, wywołanych zabiciem trzech kilkuletnich dziewczynek, doszło do poważnych zamieszek w Plymouth w południowo-zachodniej Anglii oraz w Birmingham w środkowej Anglii. W Plymouth obrażenia odniosło kilku policjantów. Fale protestów, które często przeradzają się w zamieszki, wywołało zabójstwo, do którego doszło 29 lipca w Southport koło Liverpoolu. Sprawcą był 17-letni Axel Rudakubana, mający rwandyjskie korzenie, który zabił trzy kilkuletnie dziewczynki uczestniczące w kursie jogi i tańca dla dzieci.
Protesty mają charakter antyimigrancki i antyislamski. Internet zalała fala dezinformacji sugerującej, że napastnik był uchodźcą. Ujawniono jednak, że Rudakubana, syn migrantów z Rwandy, urodził się w Cardiff. Kolejne protesty miały miejsce wieczorem w Plymouth i Birmingham. W Plymouth doszło do starć między demonstrantami a policjantami, którzy oddzielali ich od kontrmanifestantów. Mimo że około 150 funkcjonariuszy oddzielało obie grupy, uczestnicy antyimigranckiego protestu rzucali kamieniami, butelkami i innymi przedmiotami oraz odpalali race. Policja poinformowała późnym wieczorem, że kilku funkcjonariuszy odniosło obrażenia, a także uszkodzony został policyjny radiowóz. W Birmingham zaatakowany został jeden z pubów, a pewna liczba samochodów została zniszczona. W Southport odbyło się w poniedziałek wieczorem czuwanie w intencji ofiar nożownika. Tym razem przebiegło ono spokojnie i nie doszło do żadnych incydentów. Policja poinformowała, że spośród 8 dzieci ranionych przez Rudakubanę w szpitalu pozostaje tylko jedno. W poniedziałek, 5 sierpnia, londyńskie służby wzięły udział w posiedzeniu sztabu kryzysowego Cobra, zwołanym przez brytyjski rząd na Downing Street. W spotkaniu uczestniczyli ministrowie, urzędnicy oraz przedstawiciele służb i wywiadu, a jego celem było omówienie fali zamieszek, które w ostatnich dniach przetaczają się przez Wielką Brytanię. Po spotkaniu doszło do niecodziennej sytuacji z udziałem szefa metropolitarnej policji Marka Rowleya. Kiedy wychodził z budynku przy Downing Street, został otoczony przez tłum dziennikarzy. Reporter Sky News zapytał go, czy zamierza położyć kres niesprawiedliwemu działaniu policji, odnosząc się do oskarżeń o różne traktowanie protestów organizowanych przez działaczy lewicowych i prawicowych. To pytanie szczególnie rozzłościło Rowleya. Rowley nie odpowiedział na pytanie. Zamiast tego wyciągnął rękę w kierunku mikrofonu, chwycił go i rzucił nim o ziemię, nie mówiąc ani słowa. Całe zdarzenie zostało zarejestrowane przez kamery i szybko rozprzestrzeniło się w mediach społecznościowych. Metropolitalna policja skomentowała incydent, tłumacząc go pośpiechem. Rzecznik policji przekazał Sky News, że Rowley odbył pozytywne i konstruktywne spotkanie z premierem oraz partnerami z rządu i policji i spieszył się, aby wrócić do New Scotland Yard, by podjąć dalsze działania w ramach uzgodnionych kroków. Premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer nazwał organizatorów zamieszek gangiem bandytów i stwierdził, że demonstracje są wywołane skrajnie prawicową nienawiścią. Tylko w Londynie zatrzymano 100 osób. Protestujący wznosili okrzyki takie jak chrońcie nasze dzieci, zatrzymajcie łodzie i chcemy odzyskać nasz kraj. W ciągu minionego weekendu protesty, które w większości przypadków przerodziły się w burdy uliczne, miały miejsce w Liverpoolu, Bristolu, Nottingham, Leeds, Stoke-on-Trent, Blackpool, Rotherham, Middlesbrough, Hull, Bolton i w Belfaście. Będziemy mieć w gotowości armię wyspecjalizowanych funkcjonariuszy, tak byśmy mieli ich wystarczającą ilość, aby sobie z tym poradzić, powiedział Starmer.
Bez względu na rzekomą motywację to nie jest protest. To czysta przemoc i nie będziemy tolerować ataków na meczety lub nasze społeczności muzułmańskie, dodał. Odrzucił zarzut, wysuwany między innymi przez prawicowo-populistyczną partię, że policja i wymiar sprawiedliwości ostrzej traktuje protesty skrajnej prawicy, podczas gdy przemoc ze strony skrajnej lewicy jest tolerowana. Nie ma policji na dwóch poziomach, jest policja bez strachu i faworyzowania, dokładnie taka, jaka powinna być. Dokładnie tak, jakbym tego oczekiwał i wymagał, więc nie ma takiej kwestii, przekonywał. Rzecznik Starmera później skrytykował w szczególności wypowiedź Elona Muska, miliardera i właściciela platformy X, który napisał, że po zamieszkach w Wielkiej Brytanii wojna domowa jest nieunikniona. Nie ma usprawiedliwienia dla takich komentarzy. Każdy, kto podżega do przemocy w internecie, będzie musiał stawić czoła pełnej sile prawa. Platformy internetowe ponoszą odpowiedzialność, oświadczył rzecznik. Policjanci z Wydziału Operacji Pościgowych Centralnego Biura Śledczego Policji niedawno dokonali zatrzymania 4 osób poszukiwanych listami gończymi oraz europejskim nakazem aresztowania. U jednego z zatrzymanych podczas przeprowadzania czynności procesowych odkryto i zabezpieczono znaczne ilości narkotyków. Mimo okresu wakacyjnego osoby poszukiwane nie mogą spać spokojnie. Łowcy cieni z Centralnego Biura Śledczego Policji nie mają wakacji. Pierwszy z zatrzymanych, Adrian P., był poszukiwany 3 listami gończymi za popełnienie licznych przestępstw narkotykowych, w tym posiadanie i wprowadzanie do obrotu znacznych ilości narkotyków. Mężczyzna ukrywał się przed organami ścigania od 4 lat, zmieniając wygląd, zapuszczając brodę oraz zrywając kontakty z rodziną, aby utrudnić swoje odnalezienie. Podczas przeszukania zajmowanych przez niego pomieszczeń policjanci ujawnili około 34 kg metamfetaminy w formie kryształu oraz 1,5 kg kokainy. Kolejna zatrzymana osoba, Damian T., poszukiwana była na podstawie europejskiego nakazu aresztowania wydanego przez Sąd Rejonowy w Oslo za przestępstwa pobicia, pozbawienia wolności innej osoby, wzięcia zakładnika i obrót środkami odurzającymi. Zatrzymany został doprowadzony do Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga w celu przeprowadzenia dalszych czynności. Kilka dni później łowcy cieni zatrzymali Rafała H., poszukiwanego na podstawie listu gończego za udział i kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym. W trakcie czynności procesowych w jego lokalu mieszkalnym ujawniono środki farmakologiczne oraz anaboliczne, które zabezpieczono do dalszych badań. Aby uniknąć odnalezienia, zamieszkał w hotelu robotniczym zajmowanym przez samych cudzoziemców. Został osadzony w areszcie śledczym na Białołęce zgodnie z dyspozycją sądu w celu przeprowadzenia dalszych czynności procesowych z jego udziałem.
Ostatnią z zatrzymanych osób był Krzysztof L., poszukiwany na podstawie listu gończego za udział i kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, trudniącą się przemytem narkotyków do Polski. Przy zatrzymanym ujawniono prawo jazdy i dowód osobisty na fałszywe dane. Wszyscy zatrzymani byli zaskoczeni widokiem funkcjonariuszy. Byli przekonani, że zmiana wyglądu, przeprowadzka i zerwanie kontaktów z rodziną pozwolą im na dalsze ukrywanie się i prowadzenie działalności przestępczej. Kilka dni temu policjanci z Wydziału Wywiadowczo-Patrolowego Komendy Stołecznej Policji patrolowali parking podziemny jednej z warszawskich galerii handlowych. W pewnym momencie zauważyli trzech mężczyzn siedzących w samochodzie marki Volkswagen Golf, którzy obserwowali parking. Kiedy pojazd opuścił budynek, funkcjonariusze zdecydowali się zatrzymać go do kontroli. Podczas legitymowania kierowcy i pasażerów okazało się, że wszyscy trzej mężczyźni są obywatelami Gruzji, poszukiwanymi przez różne jednostki policji na terenie kraju. 50-letni kierowca był poszukiwany przez Wydział do Walki z Przestępczością przeciwko mieniu Komendy Rejonowej Policji Warszawa 1. Mężczyzna, działając wspólnie z innymi osobami, kilka dni wcześniej ukradł z Forda Focusa diamenty o wartości 110 tysięcy euro, dokumenty oraz 10 tysięcy euro i 1700 złotych w gotówce. 29-letni pasażer był poszukiwany przez Komendę Powiatową Policji w Garwolinie. W połowie czerwca mężczyzna wybił szybę w Audi RS6 i ukradł z wnętrza samochodu portfel zawierający 5000 złotych, dowód osobisty oraz kopertę z 10 tysiącami złotych. Dodatkowo był poszukiwany przez Komendę Miejską Policji w Radomiu za kradzieże pieniędzy z pojazdów. Trzeci zatrzymany mężczyzna był poszukiwany przez Komendę Miejską Policji w Wałbrzychu. W połowie lipca, wspólnie z inną osobą, napadł na właściciela kantoru, kradnąc 500 tysięcy złotych oraz broń palną z amunicją. Podczas przeszukania samochodu policjanci znaleźli na podłodze za siedzeniem kierowcy kolec, który mógł służyć do przebijania opon w samochodach. W prokuraturze rejonowej Warszawa-Śródmieście mężczyźni usłyszeli zarzuty za kradzież mienia znacznej wartości. Prokurator wystąpił z wnioskiem do sądu o zastosowanie wobec zatrzymanych tymczasowego aresztu, co zostało uwzględnione przez sąd. Najbliższe 3 miesiące obywatele Gruzji spędzą w areszcie. Szokujące nagranie z lotniska Chopina w Warszawie wywołało poruszenie, ukazując bójkę między kierowcami Bolta. Incydenty tego rodzaju stają się coraz częstsze, odkąd Bolt rozpoczął obsługę pasażerów na tym lotnisku 1 czerwca. Na profilu Miejski Reporter opublikowano nagranie, które dokumentuje bójki kierowców Bolta. Problem zaczął się, gdy lotnisko Chopina podpisało umowę z estońskim przewoźnikiem, umożliwiając mu obsługę pasażerów.
1 czerwca lotnisko Chopina w Warszawie zaczęło obsługiwać nowego przewoźnika, estońskiego Bolta. I wtedy zaczęły się problemy, informuje miejski reporter. Na tak zwanej redzie, miejscu oczekiwania na pasażerów na terenie lotniska, regularnie dochodzi do przepychanek, a nawet bójek między kierowcami. Agresywni są głównie Gruzini, cytuje swoich rozmówców miejski reporter, wskazując, że takie incydenty mają miejsce niemal codziennie. Kierowcy Bolta często są uzbrojeni w pałki i inne niebezpieczne przedmioty, a po bójkach kontynuują pracę, przewożąc pasażerów z lotniska, dodają źródła. Rozmówcy miejskiego reportera dostarczają nagrania tych zajść. Rzecznik portu lotniczego w rozmowie z Gazetą Stołeczną podkreślił, że lotnisko nie będzie tolerować tego typu zdarzeń. W trosce o bezpieczeństwo naszych pasażerów deklarujemy, że wobec każdego akredytowanego przez lotnisko Chopina kierowcy, który będzie łamał zasady, zostaną wyciągnięte konsekwencje, dodał rzecznik. Martyna Kurowska z firmy Bolt w rozmowie z dziennikiem stwierdziła, że do zajść doszło w wyniku nieporozumienia między kierowcami. Zapewniła, że ustalono przyczynę konfliktu i wyciągnięto odpowiednie konsekwencje. Ponadto poinformowano kierowców, że takie zachowanie nie będzie tolerowane. W styczniu tego roku doszło do napadu na mennicę kapitałową we Wrocławiu. Sprawca obezwładnił jednego z pracowników i pozbawił go wolności, po czym skradł złoto i monety o łącznej wartości ponad 66 tysięcy złotych. Natychmiastowe działania podjęte przez policję pozwoliły szybko zidentyfikować sprawcę, jednak przed zatrzymaniem uchroniła go ucieczka za granicę. 48-letni mężczyzna zerwał wszelkie kontakty, aby uniknąć namierzenia przez funkcjonariuszy. Funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu nie dali się zniechęcić. Dzięki żmudnym czynnościom operacyjnym, w tym wykorzystaniu metod działań o charakterze niejawnym oraz skrupulatnej, wielotygodniowej analizie zebranych informacji, udało im się namierzyć 48-latka na terenie jednego z niemieckich landów. Na wniosek prokuratora sąd wydał za nim europejski nakaz aresztowania. Dolnośląscy policjanci nawiązali ścisłą współpracę ze swoimi niemieckimi kolegami, aby doprowadzić sprawcę przed polski wymiar sprawiedliwości.
Dzięki skutecznej wymianie informacji oraz podjęciu doskonale skoordynowanych działań, podejrzanego zatrzymano w połowie czerwca w jednej z miejscowości w Saksonii. W operacji na terenie Niemiec uczestniczyli również kryminalni z Dolnośląskiej Komendy Wojewódzkiej, aby osobiście dopilnować, że mężczyzna nie uniknie zatrzymania. Po zatrzymaniu sprawcy rozpoczęto polsko-niemieckie działania zmierzające do jego ekstradycji. W ubiegłym tygodniu 48-latek został przetransportowany do Polski w policyjnej asyście. Po przekazaniu go polskim funkcjonariuszom trafił do aresztu. Teraz zostanie doprowadzony do prokuratury rejonowej dla Wrocławia Stare Miasto, gdzie usłyszy zarzuty. Następnie odpowie za swoje czyny przed sądem, gdzie grozi mu kara nawet 15 lat pozbawienia wolności. Pod koniec lipca tego roku policja aresztowała 20-letniego mężczyznę po serii zgłoszeń od kobiet, które były napadane na ulicy w poznańskiej dzielnicy Łazarz. Mężczyzna wybierał młode kobiety, które dotykał w miejscach intymnych. Teraz boję się chodzić sama, relacjonuje jedna z ofiar. Sprawca atakował kobiety w biały dzień, jeżdżąc na rowerze. Na Facebooku zaczęły pojawiać się pierwsze informacje o mężczyźnie na rowerze, który napastuje kobiety. Relacje poszkodowanych były podobne. Młody mężczyzna podjeżdżał do kobiet, zatrzymywał się lub zwalniał, a następnie dopuszczał się aktów towania. Jak informuje Gazeta Wyborcza, jedna z ofiar opisała, jak podczas spaceru z psem rowerzysta klepnął ją w pośladek, po czym śmiejąc się odjechał. Inna kobieta relacjonowała, że mężczyzna próbował zerwać z niej sportowy biustonosz. Zrobił to tak gwałtownie i szybko, że niewiele pamiętam, ale upadłam i mam zadrapania. Teraz boję się chodzić sama, relacjonowała. Jedna z mieszkanek Łazarza poinformowała, że rowerzysta zaatakował kobietę idącą pod jej blokiem. Rozdarł jej sukienkę. Myślała, że próbował ukraść jej torebkę, mówiła. Rzecznik Wielkopolskiej Policji Andrzej Borowiak w rozmowie z Poznańską Gazetą Wyborczą potwierdził, że w ostatnich dniach do jednostki zgłaszały się niemal codziennie nowe ofiary tego samego mężczyzny. Napastnik działał szybko. Kobiety były zaskoczone i nie miały czasu na dokładne przyjrzenie się sprawcy, ani na wykonanie zdjęcia. Mężczyzna, często rozbawiony, szybko odjeżdżał, co uniemożliwiało stworzenie portretu pamięciowego. Policjanci dysponowali jedynie ogólnymi informacjami o wyglądzie, sylwetce i ubiorze napastnika, który jeździł ciemnym górskim rowerem. W związku z tym skoncentrowali swoje wysiłki na poszukiwaniach świadków i oglądaniu nagrań z kamer monitoringu. W piątek, 2 sierpnia, policji udało się zatrzymać rowerzystę. Andrzej Borowiak przekazał Gazecie Wyborczej, że śledczy dostrzegli mężczyznę na ulicy Hetmańskiej. Jak się okazało, zatrzymanym jest 20-letni mieszkaniec Poznania, który był już wcześniej notowany za przestępstwa związane z uszkodzeniem mienia, posiadaniem narkotyków oraz wykroczeniami drogowymi.
Prokuratura postawiła mu zarzuty doprowadzenia 6 kobiet do poddania się czynnościom seksualnym poprzez przemoc, co w tym przypadku dotyczyło dotykania miejsc intymnych. Jednak ofiar może być więcej. Apelujemy do pokrzywdzonych kobiet, które do tej pory się do nas nie zgłosiły, by to zrobiły, powiedział Andrzej Borowiak. Młody mężczyzna przyznał się do zarzucanych mu czynów i złożył wyjaśnienia. Jak wynika z informacji Gazety Wyborczej, dwudziestolatek zaczął napastować kobiety około 3 tygodnie temu. Wyjaśnił, że chciał sprawdzić, jak to jest zaczepiać obce dziewczyny. Mimo poważnych zarzutów, mężczyzna będzie oczekiwał na proces na wolności, ponieważ poznańska prokuratura nie złożyła wniosku o jego aresztowanie. Podejrzany jest zobowiązany do regularnych meldunków w komisariacie 5 razy w tygodniu. Prokuratura nałożyła także zakaz zbliżania się do pokrzywdzonych oraz kontaktowania się z nimi. Rowerzyście grozi kara od 6 miesięcy do 8 lat więzienia. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.